Siemano, z tej strony Marcel. No a dzisiaj zagramy z moim ziomalem Elo.
Elo?
No. Więc tako będzie nawalane Fortnite'a.
Dobra, to gdzie lecimy?
No dawaj zalew.
Dobra.
No, dawaj, lecimy. S z nimi.
Dobra.
Robimy winy.
Win będzie. Tak o.
Musi być. Bo jak nie, to będzie kicha.
A ty masz mi obowiązek zrobić wina. Znaczy zabiorę subskrypcję. Takie o, szantaż.
O nie!
I będę zły na ciebie i
No w tym sezonie się uda zrobić wina.
załamany. A i echo jest dlatego, bo jesteśmy obok siebie, więc jesteśmy debilami i nie pomyśleliśmy, że był w innym pokoju.
A jak coś, to wiesz, że możesz się dobrze odbić? Wiesz, że możesz się odbijać tak w kółko ciągle na tych robotach?
Aha.
Oj, oj. Ty bota, mam bota. Ja go robię kilofem.
Dobra. Dobra, luzik, arbuzik, mordeczko, byczku kochany.
S? Dead.
Wiertara tako na sam początek.
Dobra, już. Przeszukany.
Chłopie, ja mam farta. Emeczkę znalazłem.
Tak? A mam samą tą ładowaną. To a co ty masz? Masz obok siebie bota. I kolejny typ musi do mnie nawalać? Serio? Dobra, ja nic nie mam. Ojoj, lagi mam.
A i proszę pamiętać o subskrypcji kanału.
Zostaw suba. Jeżeli nie zostawisz suba, to nie znajdziesz tego oto auga, którego ja przed chwilą znalazłem.
Tak, proszę zostawić suba. To wiem, gdzie mieszkasz. Ktoś tu drepcze do mnie.
Do mnie też. Poczekaj.
Dobra, leży frajer.
Dobra. Rzucam splaszyki. Chłopco. Bum, bum. Ale aimbot. Hehe. Bum. Bum.
Czemu ten gościu tak cały czas sobie bryką jeździ się jara jak pochodnia? Tak jeździ, jestem taki brum, brum, ale jestem kozak, o, umiem jeździć.
XD. Dobra. Typ dead. Kolejnego mam na sobie. Ale że tu są same boty?
Fuck, fuck, fuck.
Ty, typ mi ucieka z zieloną pompą.
Jeden leży.
Nice. Wreszcie się nauczyłeś grać.
Strzelają we mnie.
Dobra. O nie, już.
Dobra, leżą, shiton!
Oj, oj, ale toxic. Ja idę tankować. Dobra, S, 9 level. Idę tankować auto jakieś. Bo misje wzywają. Ty! Dobra, typ, typ.
Ej, a dałbyś mi jakieś leczonko, masz?
Nie mam. Trzy opony przebite mam.
Dobra, ja się uleczę bandażami i ci pomogę.
Ja już jestem dead. Ja jestem dead.
No to uciekaj! Ja ci za chwilę pomogę, tylko się trochę uleczę.
No, spoko, spoko. Dobra, S. Lecimy z nimi, top 70 już jest. Chcesz paprykę jakąś albo... Chcesz kokosa? Za późno. Ale czy ty możesz?
Fuck, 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 fuck.
Ale przestań przeklinać.
A ja co ja złego powiedziałem? Ja nic nie mówiłem.
Mówisz.
Nie.
Nie, wcale. Chcesz paprykę albo bananka?
To wszystko? Nie, dzięki.
Musisz zjeść. Bo jak nie będziesz jadł bananów...
Proszę, dla ciebie to.
Ale ja tu mam.
Udław się.
Masz jalapeno. Pa jak jeżdżę autem szybko teraz.
Nie idź pan.
Dzięki papryczce. A ja wiesz czemu A powiedzieć ci czemu przełączyłem radio na inne?
No na mnie zaczekaj, no. No.
Bo była muzyka z prawami autorskimi. A nie chcę, żeby nie było tego. W sumie? Tak go rozjeżdżam. Leży.
Dostał za 32. Przeszukaj gościa.
Mogę wolną z niego?
Ta, możesz, możesz, ja mam. Dobra, gdzie jest jego kolega?
On nie ma przyjaciół. Ma, tam.
Ale to smutno. Troszkę smutne i prawdziwe.
Ojoj. Dobra, widzę. Przy basenie. Nejda rzuciłem. Nie, poczekaj, zostaw go. Dobra.
Ja nigdy nikogo nie zostawiam.
Ile masz fragów?
Ja 5.
A, spoko, ja mam 3.
Spoko, ja mam 3.
Uwaga, typy jadą. Kolejne. Tylko to są jakieś typowe Janusze. Kierownictwa. Ej, mam uderzeniówkę. Chcesz?
No nie, nie, dzięki.
Dlaczego? Dlaczego ja?
Bo Bóg tak chciał.
Hehe. Dobra, mam skrzynię. Chcesz niebieską memkę? Czy wolisz fioletowego auga?
Ktoś do mnie jeździ.
Chcesz auga?
Oj, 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 oj.
Dead? Dead?
Leży.
Ty! Tam są boty chyba.
No wiem, widziałem.
Masz, patrz, patrz, dla ciebie.
Co? O, dziękuję.
Naprawdę. Ja nie jestem taki zły kolega.
No, czy to auto może? No.
Ma pękniętą oponę. Dobra, kolejne typy, kolejne typy.
No ale auto mi nie chciało... Bo auto mi poty nie chciało dać.
Dobra. Dead.
No ja ci chciałem zabrać fraga.
<laughs> No.
Ty jak zwykle psujesz marzenia.
Ej! No dlaczego ty mi zabrałeś? Dobra, dwa poziomy w jednym meczu wbite. Ej! Nie lubię cię.
A ja cię i co z tego?
Masz bandaże.
Nie, dzięki, ja mam.
Ale że tam są kolejne typy gdzieś?
Dobra, dzisiaj mamy grę na spoceńca.
Ile ty masz już fragów? 6?
No z 6.
O panie, a ja mam już 5. Dawaj, mam uderzeniówkę, szybko uciekamy do strefy. Stań obok mnie. No.
Nie, ja pójdę sobie autem. Nie, czy na...
To elo.
Ty? A skąd jest ta muzyka ta tu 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 tu?
Tylko dlatego, że tam ktoś helką lata gdzieś tam.
Aha, dlatego.
Kiedy ty dajesz... O, tam są kolejne typy. Minus 22.
Widzę.
To jest bot. Bot.
Minus 22.
Bez kewa. Białe. Chyba biały.
Tak, białe, białe, bo ja też w niego strzeliłem.
Dobra, lecę do niego.
On ma, nie wiem, może z 60 HP?
Dead.
Minus... No ty zabieraczu fragów.
No bo ty mi tam zabierasz? Coś za coś.
A idź pan. Dobra. No i dobrze, widzisz, teraz w ciebie strzelają. A nie, to ty strzelisz, dobra, nieważne.
Mam potkę, se wypiję. Ognisko.
A i proszę sobie, przypominam, proszę za...
Szybko ognisko! Ty au!
Dobrze, nie zesraj się.
Weź tak nie mów.
Przypominam, proszę zasubskrybować Marcelino PL Pro kanał. Zapraszam.
No wreszcie ktoś mnie lubi. Ale czy ty możesz mnie zabierać?
Taktyczna reklama. Teraz mi musisz dać 100 zł, bo cię zareklamowałem.
O nie, <laughs> to uczucie, kiedy nie masz 100 złotych nawet.
No płać mi. Potem mi płacisz.
Masz, daję ci 100 złotych, masz, pot.
Nie, nie potrzebuję tego.
Ej, zrzut mamy.
No i co? Ja na zrzuty nie idę.
Ja lecę.
To se idź. A jak się będziesz darł, pomocy są tam przy zrzucie, to wtedy nie przyjdę. A gdy ja się zacznę drzeć, to ty przyjdziesz.
No. Dobra, 40 sekund zdążę przybiec.
Troszeczkę ścina grę, tako.
A mi wcale nie.
Ale mnie tak raz na ruski rok mnie cofa.
A, raz na ruski. No dobra, wiem już, o co ci chodzi. Oj, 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 20 sekund. Powiem ci. Ale czy ty chcesz... Dobra, nie, tego ci nie dam. Patrz, co znalazłem. <laughs> Nie pytają cię. Dobra, już po ciebie lecę.
Help me!
Ale dlaczego?
Tam są.
Niebieski ten, PM.
Help me! No szybko, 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 szybko!
Dlaczego ja mam auga i charge'a?
Chłopie, mógłbyś szybko przyjść, bo mnie chcą dobić?
Ale się nie da szybciej. Wale taktyczne zaraz te, nejdy.
Dobra, ginę.
On cię jeszcze pewnie przeszuka. Pa.
Nie, dobiję na chama, a nie przeszuka.
S? Dobra.
Uważaj, chłop się leczy.
Dead.
Dobra. Drugi jest tu.
Widzę go.
Będę ci twoją... Uważaj. Celuję w ciebie.
Aha, a ja nie umiem budować? Bum. Dead.
Dobra, lecz mnie szybko. Nie do kogo ja gadam. Najpierw Broniek, potem koledzy, dobrze.
<laughs> No ba.
Dobrze.
O, odbijacz. Ale czy ty widzisz, jaki ja mam lód?
A dla mnie żadnej broni nie weźmiesz?
Aha. Coś ci się tekstury zepsuły, bo ja mam inaczej.
Dobra, idź do strefy.
Kiedy kolega ci chce coś dać, ale mówisz, dobra, idź do strefy. Pa. Pa.
Byłoby, ja bym się śmiał, jakbyś ty skoczył i byś się wydarł. No Boże, czemu ja zginąłem? Przecież tu powinny być lotnie.
Lecę na farmę.
I have controla playa.
Uuu, pistolek.
O, ale ciekawie.
Tak o, lecimy. O, dobra, auto. To źle. Ale i ty.
A potem może zrobimy customy. Zrobimy?
Ale ja nie mam customu.
A no tak, niestety, zapomniałem.
Nie.
Kurde. No to się na kreatywie zrobi. Można? Można.
Można.
No można.
Będziesz tu miał PMA.
Więc no...
Tylko ja muszę auto. Ty, pokazać ci sztuczkę? Tam jest typ przy ognisku, co nie?
No.
Ja ci pokażę fajną sztuczkę. Biorę tak. Szykuję i cyk.
No ładnie typ dostał.
Bum, ale lag, ale lag. O panie. Co się dzieje? Dead? Boom. Dead. Easy.
Dobra, lód będzie dla mnie.
<laughs> Dobra, emo.
Dziękuję ci.
Ty, ale że ja ciągle jakieś osiągnięcia dostaję?
A ty czemu mnie nie leczysz? A dobra, leczysz, masz farta?
Ale że ja mam aż 10 fragów?
A ja 6.
A chcesz fioletowego tego?
Dryń, dryń.
Czy nie chcesz?
Co chcę fioletowego? Chcę.
Dobra.
A ammo dałbyś mi? Do wszystkiego?
Dobra, masz, poczekaj. Poczekaj, jeszcze trochę ci wyrzucę.
Dziękuję. A... O, amen. Amen.
Ej, ale te bugi bomby są teraz za mocne.
Co jest za mocne?
Ej, w sumie... Dobra, typy kolejne. Boty.
A czemu mi się zmienił kolor mojej postaci?
To jest błąd.
XD.
Dobra, dead.
Aha.
Ty, ale że my robimy wina? Pa, wyrzucam go. Nie lubię go. Ej, mam pomysł, pana to.
Gramy w siatę z nim?
Nie, on ma już... Dobra, zdechł. Uuu, złoty auk biorę. <laughs> Masz fioletowego.
Aha. Dziękuję.
A dasz mi charge'a?
To ci dam?
Charge'a tego fioletowego. O, dobra, typy atakują.
To ci dam tą pompę fioletową?
No, jakby się mógł, to taj.
No nie, przecież mi ją dałeś.
No wiem, ale ja <laughs> jestem teraz pimpkiem. Kolapsują.
Dostał, ginie.
Dobra, S, ładnie. Ja ci trochę obiem go.
Strzelają w nas, ale fajnie, ale jestem szczęśliwy.
Minus 24. Ej, że ja ciągle zdobywam levele?
No nice.
Pa, jaki aimbot. Dead.
Nice. Nie idź po jego lód.
Strefa, wiem.
No.
Ale że ja jestem z kombata i w ogóle dobry? Dobra.
A chcesz po ty, bo mam 7.
A mam 5. Dobra, tam się strzelają. A gdy ktoś się strzela, tam ja korzystam. Piłkara. Dobra, dead.
Nice. Tam się jeszcze nikt nie strzela?
Ma super moc. Tam. Dobra, dead będzie. Uważaj. Ty.
Wiem, wiem, widzę.
Ej, my się... Ty, ale że my to przeszli i mam 13 fragiensików?
Uważaj!
Uwaga!
Uuu, kurde.
Kurde.
Chcesz potę? Masz potka.
Mam, mam, mam! Luz, luz.
Bez kewa, ten tam po prawej.
Kurde, czemu się pali?
Dawaj, uciekamy.
Czym ja miałbym uciec? Ja się podleczę i ich podjeżdżamy. Coś za gość.
O nie, zapomniałem, że są dwa typy tam. Ała. Raz na chiński rok aż tak dostaję.
Dostał?
Jak będzie biały, to mów.
Nie, nadal mają wszyscy kewa z tych.
Ale hit. Dobra, po prawej bez kewa.
Dobra.
Oni zostali jeden typ. Ej, ja mam pomysł. Będziemy się na nich fokusować.
Uwaga!
Dobra, easy. Easy.
No, easy. A oni gdzie są? W strefie?
Nie, idą tam, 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 tam.
A no idą, idą.
Ej, a ja mam bugi bombę. Ale nie mam zamiaru ryzykować.
Dobra, dostał!
Biały?
Nie, nie dostał. Nie biały. Nie biały XD, jak to brzmi.
<laughs>
Uważaj!
Szybko strefa. Bo ja nie mam jak cię potem podnieść. Smuteczek. Kiedy kolega ci umiera, ty nie masz jak go podnieść. Dobra, bugi dostał. Tańczy.
Widzę.
Minus 3, 3. Czy tam 3, 7, nie wiem.
Dobra, już chłop nie tańczy niestety. Dobra, podjeżdżasz go?
Ja. Ej, ale już jesteśmy top 2. Dobra, dead! Essa!
Easy.
Easy.
Ej.
No i to się nazywa team.
Dobra, to kończymy już?
No dawaj, no to był najlepszy odcinek ever. Najlepsza gra. No dobra, więc zostaw suba, bo sub bez dzwona to jak pies bez ogona i elo.
No. A jeszcze wieczorem będzie.